Szanowni Państwo, powiemy sobie dzisiaj o czymś takim jak o tataraku jadalnym. Oczywiście jest wiele odmian tataraku, ale nas interesuje tatarak jadalny. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy na odludziu, że nie mamy co jeść <clears throat> i nagle czujemy potrzebę coś zjeść. I teraz co zjeść? Widzicie, tatarak jadalny, ja to tak nazywam. Wy możecie nazywać sobie nawet to, to diabeł wcielony. Szanowni Państwo, co tu jest jadalnego? Proszę zobaczyć. Tatarak jadalny. Wyrywamy to cholerstwo. Trudno jest to wyrwać, ale wyrwiemy. O, zaraz, moment, moment. O, wyrwałem coś takiego. Widzicie? Jest to tatarak jadalny. Nazywajcie to, czy to jest tatarak, czy nie. Ale czym mamy się najeść? Szanowni Państwo, nie jest jadalne to. Jadalne jest to białe. Patrzcie. Tutaj obcinamy. Tu. I tutaj jest takie masełko. Masełko, które powinniśmy jeść. To jest bardzo dobre, nie tylko z chlebem, ale jest to dobre również na surowo. Jest to coś takiego, że jak zjemy dwadzieścia trzydzieści takich krzaków, to jesteśmy najedzeni. I nie musimy się martwić o jutro. Czyli rośliny oprócz tego, że leczą, dają nam wam również pożywienie. I ten tatarak właśnie, ten o, to, to jest wszystko jadalne. Tylko mało kto o tym, szanowni Państwo, wie. Obcinamy, obieramy. I tu jest taka biała, maślana powta, maślana jak masełko i to po prostu zjadamy. Pamiętajcie o tym. To jest jadalne. Tym się nie otrujecie. Ludzie, którzy nie znają tego, będą umierać z głodu. A wy, wiedząc o tym, będziecie to mogli spożywać. Także przyjrzyjcie się dokładnie, jak to wygląda. To nie jest typowy tatarak, z korzeniami którego zbieramy kłącze. My to wyciągamy, ja to nazywam masłem. I to masło jest po prostu jadalne. Będziecie mieli problem z nakarmieniem siebie lub rodziny, nazbieracie tego i będziecie to spokojnie spożywać. Można to, to wyciągnąć, <laughs> nawet posmarować chleb tym, bo to jest coś podobnego do masła. Jest to bardzo smaczne, może nie takie bardzo słone, ale wiecie, takie sobie, że pozwoli nam to przeżyć i przetrwać w najbardziej ekstremalnych czasach. Także jeszcze raz powtarzam, nie będziecie mieć co jeść. Szukajcie szuwarów, szuwar, szukajcie bagien, szukajcie takich krzaczków. To to będzie później kwitło. To już jest kwiat, widzicie o.
Kwiat już jest. Ten kwiat nas nie interesuje. Nas interesuje to, co jest po prostu w ziemi. Nie życzę nikomu, aby musiał korzystać z tego, ale jeżeli zajdzie potrzeba, to wy będziecie wiedzieć, bo wy będziecie przygotowani na tego typu sytuacje. Dlatego też to jest to rzecz jadalna, tak jak woda, która płynie w tym rowie, bo w tym rowie nie ma nawozu. Jest to woda, która płynie ze źródeł. Może teraz zmąciliśmy ją, ale ona nadaje się do picia. Tak samo jak ten tatarak maślany, który z apetytem spożywam. Dziękuję bardzo.